My name, by the way, is Dante. But you can call me Dante the Demon Killer. Has a nice ring to it, don't you think?
Ja witam was w D M C Devil May Cry. W poprzednim odcinku zabiliśmy Sukuba.
Yeah, we'll meet you there. See you soon, Vergil.
Teraz zabieramy się za
You guys seem tight. How'd you meet?
kolejnego pionka Mundusa.
Is it relevant?
I like to know who I'm risking life and limb with.
Tak, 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 na pewno.
He's my brother. He's trying to save the world. What's your story?
Ale dowiedzmy się, jaka jest historia Kat.
Listen, I never asked for your help, but you gave it, and, and I appreciate it. I trust you. You can trust me too.
No, mów, mów.
He rescued me. I was in a foster home. My foster father was a demon.
Okej.
He attacked me most nights.
Proszę bardzo.
I had to get out.
Są te koszmary.
Nightmares.
It's okay. I felt nothing. I couldn't physically escape, so I found another way. I aimlessly wandered limbo in spirit form. I found Vergil there. He heard my cry for help.
Dobry brat Vergil. Aż dziwne w porównaniu do tego, jaki Vergil był w trzeciej części D M C, który chciał zdobyć moc Sparty i rządzić ludźmi.
He helped me to deal with demons, both figuratively and literally. I killed the bastard.
Proszę bardzo, brawo ty.
Now I want to deal with them all. You're gonna stick with this to the end, right?
Na pewno.
Count on it.
No to teraz spotykamy się z Vergilem i dowiemy się, o co chodzi.
You've done well. We've dealt with the succubus. That will have hurt Mundus and got his attention.
My pozbyliśmy się, no tak, na pewno.
Now to land the second blow, disable Mundus' monitoring network.
Ja się pozbyłem, a nie ty.
Raptor News Tower. Controlled by Mundus, they have a monopoly over the world's media. News, advertising, entertainment.
Mind control.
Yeah, and surveillance. They spy on the populace through their network of satellites, routers, C C T V cameras.
Yeah, I noticed that bit. What's the plan?
Kat?
The Raptor News Network is run by a demon, Bob Barbas.
On jest demonem.
Bob Barbas is a demon? So he's more than just a fucking dick.
No nieźle.
And he's in that tower.
Not that tower. That one.
Huh? In Limbo, that's not a reflection.
Ale skoro oni wszystko to wiedzieli, Vergil jest Nefilimem, po co tak naprawdę tu jesteśmy my?
That's the real deal. It's a prison, and Barbas rules it cruelly. There's no mercy and no escape.
Trochę się czuję jak murzyn.
Prepare the gateway. You'll have to go alone this time. Cat can't follow where you're headed.
Alone is fine. She's done enough.
On the plus side, won't be any cameras down there.
Good.
Dante, we don't know much about this demon.
I'm sure it'll be lovely.
<laughs> Lovely demon. Dobra, bierzmy się za to. Już myślę, że przynajmniej będą z dwa odcinki, zanim dopadniemy głównego demona tej telewizji. Wow. To są efekty. No to jedziemy.
Well, Bob, now I get why your point of view is so upside down.
Dobra. I teraz nowe te pięści dają nam możliwość niszczenia takich właśnie oto elementów. Pamiętacie? W poprzednich odcinkach były takie elementy. Nie wiedziałem, o co chodzi, a teraz już wszystko stało się jasne. Jedziemy. Dawać mi pierwszy demony. Spadł. Pięknie. Na spokojnie, ale na elegancko. Lecimy dalej. No i tutaj już się będzie działo. Dawać te demony. Ej, trafił mnie.
Pięknie. Musimy się go pozbyć i teraz trochę klasyki. O, i piękniś. Pełnie naładowany. A i nie trafiłem gościa. Ej. Dwa. Dobra. Pięknie. Trochę zabrał mi za dużo z życia. Myślałem, że pójdzie sprawniej, ale no... Nie ma co narzekać. Jest więzienie.
Wow. So even Limbo has a slammer. Never thought I'd be breaking in
Który wygląda troszeczkę normalnie. Jak na więzienie w Limbo. Dawaj to. A? O, ale się udało.
Uh-huh. Let's give it a crack.
No. Są te dusze.
Doing God's work, are you, Bob?
W ten sposób.
Have to take a detour.
Dobra. Ale za mocno.
Dobra. Elegancko. Tutaj mamy gwiazdkę. Dużą gwiazdkę żywotności. Miejmy nadzieję, że nie będą nam potrzebne żadne przedmioty. Dobra. Teraz tutaj.
Okay, there's the tower. Back on track.
Elegancko.
Whatever you are, get the hell out of here.
Tutaj na razie nie potrzebujemy. No i pewnie młócka będzie znowu. Miliony potępionych dusz.
Bastards.
Coś jeszcze? Proszę bardzo. Jeszcze ktoś? Dawaj, dawaj, dawaj. Ojej! Zamroził mnie dziad. Dawaj go. Do końca. No to mamy tutaj wyjście. Dobra. Dobra. Lecimy dalej. Jak na więzienie to całkiem tutaj tłoczno.
Go on, get lost!
Jakieś przepełnione. Oho. Diabełek.
Ah, great. Here's Mummy.
Tak mi się wydaje, że skoro jest niebieski, a nie, guzik. A, wzmacnia się. Dobra, dobra. Pięknie. Ale musimy się podładować, bo daleko nie kopsniemy z takim stanem zdrowia. Dobra, mniej więcej tak półpasek może być. Gdzieś słyszę duszę. I dobrze słyszę. Elegancko. Tutaj. O, dla szybszego transportu. Jest ich więcej. Musimy tutaj na górę. No, dokładnie. O, pajączki. No, rozsypał się. Bardzo dobrze. Lecimy dalej. Pyk. Taka dosyć nudna sekwencja, no ale
Going down?
bardzo chętnie.
Smashing.
Oho!
Dobra, trzeba użyć. Dobra. Piękna kontra. No i o to chodziło. Dokładnie o to chodziło. Chyba nie wejdziemy. Nie mam miedzianych kluczy już. Ale tam trzeba iść. Elegancko. Co tutaj możemy kupić? Kupmy tą jedną dużą gwiazdę. Myślę, że może się przydać. Gdzie teraz? A, tutaj mamy duszyczkę do rozwalenia. Dobra. Aha, nie zauważyłem nawet. No i lecimy do tej wieży.
I'm coming for you, Bob.
Oho. Do kogo? Co, gdzie, jak? Aha. Takie destroy. Co tu się dzieje?
Oh, great.
To nie będzie takie proste. Harpie.
What's going on there?
Trzeba będzie tam podskoczyć. Oho. No, tak jak myślałem, harpia. No, nie do złapania jest. Patrz ją. Było tam to do strzelenia w takim razie. Dobra, ktoś jeszcze?
Poszło.
Who's there? I know you're there. I can feel you. Who is it? I'll cut your head off.
Hmm.
Put your stick down. I'm not gonna hurt you. Unless you give me a reason to.
Are you a prisoner of Mundus too?
No. I'm from upstairs. Now, can you tell me how to get to that tower?
Tower? Why?
Because I want to kill the demon that runs this show.
Nie.
Will you help me?
Tym burdelem.
Yes. I can help. If you help me first.
Nie. Nie. Coś za coś.
Let's hear it.
Nie, w tym momencie zakończymy ten odcinek, więc trzymajcie się i do następnego.